W starożytnym Rzymie garncarz familius, mężczyzna będący głową rodziny, miał władzę absolutną. Jednak w dziewiętnastym wieku moralność wiktoriańska przekształciła małżeństwo w więzienie sentymentalizmu. Mężczyźni nie byli już wojownikami ani przywódcami. Byli chodzącymi portfelami, od których oczekiwano, że będą tłumić swoje instynkty w imię cywilizowanego społeczeństwa. Przenieśmy się do czasów współczesnych, a system prawny traktuje mężów jak źródła dochodu do dyspozycji. Oto najtrudniejsza do przełknięcia pigułka. Miłość, którą ci sprzedano, jest kłamstwem. Dopamina towarzysząca wczesnemu romansowi słabnie, ale umowa prawna pozostaje. A gdy ona przestanie cię kochać, to państwo będzie po jej stronie, a nie ty. Badanie przeprowadzone w dwa tysiące osiemnastym roku na Uniwersytecie Harvarda wykazało, że sądy rozwodowe faworyzują kobiety w ponad osiemdziesiąt procent przypadków, nawet jeśli to kobieta jest główną agresorką. Mężczyzn uważa się za winnych, dopóki nie udowodnią swojej niewinności. Ale jest nadzieja, bo gdy już dostrzeżesz pułapkę, możesz jej uniknąć. Mężczyźni, którzy dziś odnoszą sukcesy, to ci, którzy odrzucają scenariusz, ci, którzy budują imperia zamiast podpisywać akty małżeńskie. To są mężczyźni, którzy rozumieją ostateczną prawdę Nietzschego. Człowiek wyższy jest wolny od stada. Był czas, kiedy małżeństwo nie było pułapką, lecz tronem. Czasy, gdy mężczyźni nie byli chodzącymi bankomatami, lecz panami swojego losu. Starożytni Spartanie to rozumieli. Spartanin nie prosił o lojalność. On to rozkazał. Jego żona nie złożyła pozwu o rozwód bez powodu, ponieważ była nieszczęśliwa. Szanowała go, bała się go i podążała za nim. Dlaczego? Ponieważ był wojownikiem, zdobywcą, człowiekiem, który wolał umrzeć niż okazać słabość.